Siemaneczko, witam na kanale On Garaż i Pomysły. Nie znam się, ale naprawię agregat prądotwórczy. Taka mała pierdołka nadaje się jedynie do tego, żeby podłączyć lodówkę. Tam, nie wiem, może ma 1,5 kW mocy. Ale jest świetny, bo mało pali, jest cichy, jest wydajny jak na... tylko że nie odpala. Ale
Że po prostu ja na ten temat nic za bardzo nie mogę powiedzieć.
zrobimy i będzie zaraz odpalał. Pierwszą rzeczą, jaką będę chciał zrobić, no to wyczyszczę gaźnik. Nie będę tam zmieniał ustawień. Na razie wyczyszczę gaźnik, zajrzę do środka. Z pomocą oczywiście myjki ultradźwiękowej. Agregacik taki. Aha, jeżeli ktoś byłby ewentualnie zainteresowany, to u mnie na kanale możecie z łatwością znaleźć test tej myjki. Tam opowiadam, testuję, pokazuję, jak to działa. Także zapoznać się proszę, jeżeli ktoś chętny. Za chwilę tą osłonę odsłonię. Tak, za chwilę tą odsłonę odsłonię. Dobrze. Dwie śrubki. Śrubokręt krzyżakowy, taki większy. I rozkręcamy. Zaopatrzony jestem w narzędzia. Ostatnio już właśnie, powiedzmy, że tak, w ostatnim czasie poczyniłem zakupy, więc w narzędzia jestem dobrze zaopatrzony. Nie będę rozpinał tych kabelków, bo później nie połapię się, który do czego był i który gdzie tam podpiąć z powrotem. Dobra. Ale mamy gaźnik na wierzchu. Szybko, szybko poszło. To będzie szybka robota dzisiaj będzie.
A robota idzie.
Trochę się leje, ale już szmateczka. Pokażę wam coś, bo możliwe, że tutaj są nowe osoby. Tak wygląda mój garaż. Tak wygląda mój garaż. Tutaj widzicie stół, tutaj widzicie inne rzeczy. I zapamiętajcie go w tej formie, bo raczej już nigdy nie będzie tutaj takiego porządku jak dzisiaj. I to serio mówię.
Dobra, bierzmy się. Nie lubię z benzyną robić, bo później łapy śmierdzą. Nie wiem. Nie jest to brudne, ale mogło być tak, że się jakaś dysza się zatkała. To chodzi. Paliwo było w środku. To jest też nie wiadomo co. Ja się na tym nie znam za bardzo, ale tak jak mówię, nie znam się, ale naprawię, bo czemu nie? Myjka jeszcze potrzebuje dłuższej chwili, żeby się zagrzać. W ogóle, czy jest tu iskra? Bo ja tak wyciągnąłem ten gaźnik bezmyślnie, ale nie sprawdziłem, czy... Nie sprawdziłem w sumie, czy iskra w ogóle jest. Nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale iskra jest, no. Iskra jest, paliwo jest i tylko wyczyścimy ten gaźniczek i powinno to hulać, myślę. To myślę, że będzie można układać dziadostwo. Wrzucamy do frytkownicy.
A few inches later.
I teraz będzie głośno już.
2,000 years later. 6.5 hours later.
Ej, czemu nie chodzi myjka teraz?
12 seconds later.
Coś nieco potrafię.
5, 3, 1. Koniec. Dobra. Tą wodę to sobie muszę zostawić, bo ona jest jeszcze czysta, jeszcze się ją wykorzysta, jest z płynem. Szkoda płynu, szkoda wody. Dobrze. Oj, gorące. Myjka jednak robi robotę, bo przyjrzyjcie się. Znaczy, ja wiem, to nie było brudne, nie? Ale... O, ale tutaj było brudne. No zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda jak nowy element po prostu, no. Dlatego mówię, że myjka może i okej, 6 stówek kosztuje, no nie? Ale tak wygląda z wierzchu i tak samo wyglądają dysze w środku. Po prostu ona potrafi wymyć każdy brud z każdego zakamarka bez rozbierania. A wiadomo, że jakbym w tym momencie Jakbym w tym momencie wykręcił te dysze, no to nie wiem, no musiałbym sobie tutaj kombinować, zaznaczać, która, skąd, gdzie, jak. No byłoby to skomplikowane na pewno, bo no duży byłby margines błędu, jak to u mnie bywa. Czekajcie, bo to było tak, czyli no to musi być mniej więcej tak, bo tutaj jest taka śrubełka spustowa, żeby spuścić paliwo tam, jak się nie używa niby, nie? To trzeba to zostawić na wierzchu. Dobra, cyk. A jak nie będzie palić? Ej, co jak nie będzie palić? W sumie nie wiem, bo... No nie wiem. Teraz śrubełka. Dziwne to jest, że tak się skręca na przestrzał wszystko, budowę z gaźnikiem razem wszystko. Szybka naprawa i... A z czego to zostało? No to pewnie zapasowa, albo już tu leżała. Poczekamy chwilę, żeby sobie paliwo napłynęło. Jak odpali, to odpali, a jak nie odpali, to dzisiaj już nic nie robię więcej. Ale odpali musi. Ssanie ustawimy na full.
Siadaj cymbale i nie gadaj.
Dobra, jedziemy, Adaś, jedziemy!
Gówno nie chce odpalić.
No to jak, kurde, no co ty?
Jebnie w rozrusznik.
Ej, kurde. Nie spodziewałem się, ale to udało się coś zrobić i działa. Takie dziwne uczucie. Naprawdę, szczerze, nie do końca wierzyłem, że się uda, ale no, widać, znam się na tym. A wam jeszcze raz dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć i wszystkiego dobrego. Życzę Piotrek z kanału On Garaż i Pomysły. Cześć, na razie.